Hello there.
Siema widzowie, witam was na kolejnym odcinku na naszym kanale. Jest dzisiaj ze mną Maciek, znowu gramy reaktywację. No, przypominamy o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić więcej odcinków. A my widzimy się już chyba na wyspie, chyba że chcesz coś do- powiedzieć, dodać, to, to mów teraz.
Nie trzeba. Widzimy się na wyspie.
Dobra. Dobra widzowie, my już jesteśmy na wyspie. Gdzie lecimy?
Nie wiem.
Ech, f, f, f. Nie wiem, polecimy może na spokojnie. No, to nie wiem. Mam nadzieję, że tam nikt nie poleci. A jak ktoś poleci, to mamy problem. Mm.
Nie mamy żadnego problemu.
No, do, no mamy. Mam żółty internet, to nie wiem, to raczej nie najlepiej. Niż czerwony. Także no nie najlepiej. Byleby nikt nie poleciał. O, dobra. Lecimy.
O, legendarna skrzynka.
Nie. To spoko, spoko, spoko. Legendarna skrzynka zawsze fajna. No chyba, że da ci je...
No ja pierdzielę.
Co dostałeś? No halo.
O. Karabin szturmowy.
No nie, Boże, ale to jest beznadziejna broń.
To ja lecę.
Tragedia. No tro, trochę, trochę szkoda, że to dostałeś akurat.
No mogło być co innego.
No na przykład jakiś skar albo jakiś, jakiś ten... No jakiś ten teges, jak to się nazywało.
Pompa.
Po, spaz. O, o spaza mi chodziło.
Tu masz mamuta, ja,
Mamut, sztucer mam.
ja mam sztucer.
No też mam sztucer.
To ja, to ja wezmę mamuta.
To weź mamut, o pompa.
Nie mam.
A ja mam pompę.
Ja będę miał za chwilę.
Dobra. W sumie mam wszystko. Tylko w sumie jedyne co bym chciał, to może trochę lepszą pompę.
Ja pompy nie mam w ogóle, więc...
No, za słabo. No trochę słabo. Masz tutaj biga, wypisę.
No.
Dobra. Nie wiem, może by... Na, można pójść?
O, jaka dobra pompa.
No. No to może...
Chcesz tą?
Jaką? Tą niebieską?
No to. No.
A nie, we, weź se, weź se. Możecie w sumie napisać, czy chcielibyście może jakiś challenge zobaczyć na kanale.
Nie chcesz?
Nie, weź se, weź se. No to napiszcie w komentarzu, czy chcecie jakiś na przykład challenge zobaczyć, bo, bo, bo są jakieś nowe bronie na tym, na, na zwykłym trybie. No to na, może, no, chęt, napiszcie, ja poczytam z Macie, Maćkiem.
No.
Spo, nagramy. Nie wiem, na przykład, bo widziałem, że są takie nowe podwójne pistoleciki. Moglibyśmy z tego challenge zrobić.
To...
No.
Uhuhuhuhu, legaj karabin. Mam legendarny karabin, a ty nie masz, aha.
No ale ja mam yy, epicki.
No ja mam legendarny. A bo ty masz tego Famasa.
No.
No, ja, ja mam takie, tego, tego takiego, co tak powoli strzela.
Aha, tego wiem.
No tego, tego takiego, no. No nie wiem, jak on się nazywa. Coś tu leży. Ej, no to legendarne.
Legendarne?
I zrzut jest tutaj centra centralnie na mnie jest zrzut. Zrzut.
Ja mocy zbieram.
No ja zrzut zbieram. Bo z, ze zrzutu też są chyba macy, nie? Ale nie wiem w sumie.
Tak. I to dużo.
No to sobie czekam sobie na zrzut, aż mi tutaj zleci. Dobra. Mm, coś ciekawego.
Masz amunicję do pompy?
Do pompy, no mam troszkę, masz. Znaczy w sumie sporo mam.
A ci do mamuta mogę dać.
A do mamuta, no możesz w sumie dać. Weź do mamuta, o dzięki. Dobra, tyle mi wystarczy. Można chyba... Idziemy dalej. Musimy kogoś znaleźć, no bo to jest jakiś żart, jest dwadzieścia osób, a my jeszcze nikogo nie znaleźliśmy.
No.
Dobra, no to my się widzimy, jak kogoś znajdziemy. No.
Two thousand years later.
Tutaj się jacy-, jakieś ryby nawalają.
Najazd!
A my ich nawalamy.
Lecimy.
Biało ma! Kurde.
Wiem, bo go walnąłem.
Ale ja też go walnąłem dosyć mocno teraz. Parę razy za trzydzieści dwa.
Kurde, uciekł. Ale dostał white'a.
Ale nie wiem ile. Ale tu sporo lutu leży.
O, dostałem.
Widzę go. Kurde. Czekaj, bo tu snajperka leży. Dobra. No kurde! Jakim cudem go nie trafiłem? A.
Spokojnie.
Kurde, no nie trafię go chyba nigdy. E. Czekaj, bo ja tutaj, bo chłop do mnie tam nawala. Ja tu, tutaj go podwalam. trzydzieści pięć. Dead! Jeden tam ma biało.
Tutaj na górze.
Dead! Dobra. Ej, dwóch zabiłem.
Tutaj z góry?
No tutaj z góry.
No dawaj do mnie, bo tu nikogo nie ma.
Nie ma nikogo? To czekaj.
O, jednak są. Ale muszę matce wziąć.
Gdzie są?
Nie wiem, ale mam full matce. Ktoś do mnie nawalał, tylko tyle wiem.
Do mnie też nawala. Dostałem potężnie.
U mnie jest leczenie. Pompa. Macy. Mini.
Apteczka. O, mini, mini, mini chcę. Dobra.
Mamut, ja mam snajperkę.
Ja też mam snajperkę.
Ja to tam nie narzekam, nie? Chociaż chyba wezmę sobie mamuta, wiesz? Bo, bo szybciej można przeładować.
O, tutaj jest typ, no.
O, widzę.
Dostał dwadzieścia dziewięć.
Czekaj, ja się do góry wybijam.
Ja też.
O kurde. O kurde. A! Nie, czekaj, czekaj, bo ja zepsułem, zepsułem, zepsułem tutaj. Pomóż troszkę. Please, please, please.
O kurde, wywaliłem jednego. A ja na drugich się nawalam.
Aha, bo my mamy wszyscy, ma, mamy innych.
O, to fajnie.
No to nieźle, myślałem, że mamy tych samych. Czekaj, bo ja sobie tutaj w dół schodzę. Przynajmniej staram się w dół schodzić, nie?
Ja uciekam, bo ja mam cztery H P.
O, bo... A ja mam zero matsa. W tym jest problem. I mam dwóch chłopów na sobie. W tym też jest problem.
Ile ten chłop ma maców, znaczy impulsów.
Ej, bo mi się macy właśnie kończą. Mam strasznie mało matsa. O.
No nie, miałem zbyt dobre bronie.
Odradzaj się, a nie. Miałeś zbyt dobre bronie. Ja też mam dobre, nie chcę ich stracić.
Dobra, się ryba.
Ach. Boże. Pójdźcie sobie pro...
Czemu minisów nie masz?
No bo wypiłem!
O,
O, o Boże. Co ja teraz mam zrobić?
o Boże.
Ej, no bo ja muszę chyba pod apteczki trochę pograć.
O Boże.
No chyba muszę, no bo co, co zrobię?
Moja koronka tam leży.
Mm.
No, pod tobą jest czterech typa, nie schodź. Pod tobą jest czterech typa. Widzieli cię chyba.
To, jakim cudem ja przeżyłem? Ach, ale jakim cudem ja to przeżyłem takie, taki spadek? To ja nie wiem. Kurde, no słabo, słabo wyszło, no. Kurde. Dobra, no to... to no, kurde, no mogliśmy to trochę lepiej rozegrać, nie?
No.
Ech, ale dobra, no to... Nie wiem, my chyba... My chyba... My chyba... Tak, my. Nie wiem, kończymy już odcinek.
No.
No to my już się z wami żegnamy na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się ogląda nasze odcinki i że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić większej ilości odcinków. No, ja się z wami żegnam, Maciek się z wami żegna, to do jutra.